To ten cały pomarańczowy, tak?
To.
A mnie kolor nie pasowało, ja mówię go kurczę, nie będę go kurczę, a czyli jednak.
Kupiłem piątkę i
A jakiego kupiłeś? Piątkę czy szóstkę?
piątkę i siódemkę.
A, piątkę, siódemkę, okej. O, widzisz.
To 200 bitcoinów poszło.
Jest
Jak gdzie rzucałeś?
Przed siebie tam, gdzie mamy tę rękę. No wprost.
5-0 do kupienia, pomarańczowe, no. A kupię tego pomarańczowego. 92 bitcoiny kosztuje.
To chyba drożej, czy nie? Nie, chyba nie.
Kurczę, szczerze.
Ale nie wiem, nie jestem pewien. A siódemka masz tu?
92
Ostrobok!
Kupiłem teraz za 92 bitcoiny to pomarańczowo 6-0.
No, 6-0.
Założyłem jego właśnie. Właśnie nie wiem, czy to jest za bitcoin to jest ta sama cena, czy też drożej?
6-0 to nie wiem, jest. Siódemka chyba stówkę kosztuje. Nie, czekaj.
Siedzi! Siedzi!
No ale co?
Unik.
Unik?
Chyba. Tak jest!
Pięknie, graty. Graty. A ja mam pierwsze branie na pierwszy rzut na nowego pilkera, ale to nie będzie chyba dużo.
Jeszcze tylko 3 u was. U mnie, znaczy u Pawła 3, u mnie 4.
Pięknie.
Wchodzą, w końcu wchodzą. Jeszcze tylko 3. Patrz, teraz minimalnie też dwie.
Gratulacje.
Żeby się
Gratulacje Macieju. To już ważne,
Dzięki.
<clears throat>
Mamy to ze sobą.
że waga pasuje, że nie jest poniżej 9 kg. Mogłabyś mieć i 9 kg i 1 gram, albo równe. Chociaż nie, równe, bo <laughs> chyba nie zaliczyło nawet, bo 9 plus jest. Mogłoby nie zaliczyć.
Nie, zaliczyłoby. Dziewiątka z przodu i by zaliczył. To ja za ten czas sobie wrzucę screeny na Spotify.
Ja nawet swoich jeszcze ani z niedzieli, ani nie z niedzieli screeny wrzuciłem, klipów tylko nie wrzuciłem, ale dzisiejszych screenów nie wrzucałem jeszcze.
4. Jest zrobiona palamida, jest zrobiony ostrobok. Screenshot.
Ostrobok jakiś teraz wyszedł, czy nie z gruntu?
Nie, łowię.
Tylko pytam, bo nie zwróciłem uwagi, bo byłem w sklepie.
A
Mam nadzieję, że nie przepłaciłem zbyt dużo. A zaraz sprawdzę. Ty mówisz, sierżant, że ten 7.0 stówkę kosztuje?
Chyba tak. Mi się zdaje, że 100 dawałem.
Bo ja... Ale ci się... Kto tu na czubera łowi? Sierżant to jest... <laughs> Po co to za wędkę wyjął? Chryste panie, mega czuber. Pelamida z gruntu. <laughs>
ja tego nie grali.
No nie.
To raczej nie będzie.
Na małe ryby, to co?
Ej, bo ja mam rekordowego ostroboka chyba, patrzcie to.
<laughs> Faktycznie rekordowy.
Taki ostrobok, to by było coś.
O, siedzi chyba Uni. Czyżby ten pilker mi teraz oddał? Życiówka! Ale piękna! Ale piękna! Tylko co kupiłem tego pilkera. 2-3 rzuty. Ale przepiękna! Ale przepiękna pelamida życiowa. Coś pięknego. Metrówka! Metr przekroczyła. Ale śliczna. Panie kochany. Ale piękna. Markerek podmienić.
Była do zdjęcia?
Gratulacje.
Dziękuję.
Piękna. Aż zamarłem, jak zobaczyłem. Topka będzie.
Życiowa pelamida po wcześniejszej 10 kg bodajże chyba 0,97 na pilkera, który dosłownie 2 minuty temu kupiłem. Na łowisko za 92 bitcoiny pomarańczowego z haczykiem 6,0, 100-gramowy pilker, metrowa życiowa pelamida, przepiękna, być może będzie topka, jak tu Maciej mówi, 10 kg i 763 gramy. Przepiękna jest.
Graty.